Witajcie, tutaj Marsia.
I Simonte.
Dzisiaj zapraszamy Was do wspólnego gotowania. Pokażemy Wam trzy słodkie, pyszne, pełnowartościowe przepisy, które tak naprawdę robi się w 5 minut. Także zaczynamy.
Zaczynamy. I co najważniejsze, jak kochacie słodkie i wprowadzicie te posiłki do swojej diety, no to będziecie mogli sobie traktować to jako zamienniki tam mniej zdrowych rzeczy, więc no koniecznie spróbujcie tych przepisów. Lecimy z tym.
Zaczynamy od mojego ulubionego przepisu. Będzie to smoothie bowl. Będzie w miseczkach z drewna akacjowego. Tu już mamy wszystkie składniki przygotowane. Będą potrzebne mrożone owoce. Ja akurat mam tutaj owoce leśne, ale możecie dać dowolne owoce, swoje ulubione. Może być mrożony banan, może być mrożone mango, mrożone truskawki, to co Wy wolicie. I na górę dajecie swoje ulubione dodatki. I tutaj też tak naprawdę to, co lubicie. Mogą być wiórki kokosowe, nasiona chia i takie tam inne.
No i skyr, nie?
Tak, lub odżywkę białkową, ale odżywka białkowa będzie jeszcze w innym przepisie, także tutaj dajemy skyra.
Ten przepis jest specjalnością Marty, więc ja za dużo nie będę się tutaj odzywać, będę takim, wiecie, statystą gdzieś tam.
Po prostu
Zazwyczaj Marta mi robi ten posiłek. Ja jedyne co mogę powiedzieć, że jest dobre, więc musicie jej słuchać i musicie go spróbować potem.
bierzemy blender, tak naprawdę dowolny blender, wsypujemy do niego owoce, jogurt oraz odrobinę mleka. Tak, no. Ja robiłam już ten przepis kilka razy, także na oko daję składniki, bo dobrze znam ten przepis, ale też będziecie mieć pewnie w opisie filmu. I tak naprawdę teraz blendujemy.
Marta mi tutaj zasugerowała, żebyśmy dodali trochę słodzika. Możecie też dodać cukier, ale wiadomo, że słodzik zdrowszy. Tutaj mamy stewię z GymBeama. To są tabletki, ale zaraz sobie je pokruszymy, stworzymy z tego proszek i ten proszek no, będziemy dodawać do tych lodów, więc ja się słucham, co Marta mówi i lecimy z tym.
Zobaczcie, jak to już wygląda, jak takie prawdziwe lody. Co ciekawe, taka micha lodów ma około 200 kalorii, a porównując takie sklepowe lody, to te mają ogromną objętość i to jest w nich super. Dodatkowo mają właśnie białko.
No 15 białka.
Dzięki temu będziemy nasyceni na dłużej. Mają też witaminy, minerały, no bo wiadomo, owoce.
Dajemy proteinową granolę z GymBeama. Mega fajny produkt. Na górę jakiś owsianek albo coś takiego. Dawaj jeszcze te wiórki kokosowe.
Tutaj to też jest produkt z GymBeam.
Mogę?
Na górę też możecie dawać świeże owoce. Fajnie pokroić na przykład banana.
No i tak, Marta zrobiła, ale wiadomo, ja muszę przetestować. <laughs> A to jest zarąbiste. Jak ostatnio byliśmy w Barcelonie na wakacjach, to jedliśmy takie acai bowle tam. I powiem Ci, że to jest znacznie lepsze. A tam to kosztowało 15 euro. A tutaj <laughs> ja mam za darmo. <laughs> Idealne, naprawdę.
Przechodzimy do drugiego przepisu i będzie to trochę takie przeciwieństwo, ponieważ będzie taki bardziej rozgrzewający ten przepis. Będzie omlet szarlotka, idealny na taką właśnie porę jesienną, ponieważ mamy sezon na jabłka i aż ma ochotę się jeść jabłka z cynamonem, <laughs> tak naprawdę.
No a teraz już coraz gorsza pogoda za oknem, więc taki przepis bardzo fajnie na pewno siądzie wam. Także no.
Dobra, Szymon będzie kroił jabłka na małe kawałki, później je podgotuje, przyprawi cynamonem. Ja będę mieszać w jednej misce 2 jajka oraz mąkę, odrobinę mleka i połowę skyra. Drugą połowę dam na górę. Dobrze Ci to idzie, dobrze.
Dzięki, dzięki. Zasada 3 sekund, szybko trzeba zebrać.
Teraz bierzemy patelnię, na nią dajemy spray.
Akurat przy omletach ten spray się mega sprawdza, albo jak naleśniki robicie, bo ciężko tak równomiernie rozprowadzić oliwę z oliwek. W ogóle powiem wam ciekawostkę, Marcie już to kiedyś mówiłem. Mój dziadek zawsze wlewał jakiś tłuszcz do smażenia na patelnię i wiecie, jak wlejecie tłuszcz do smażenia na patelnię, to on na boki spływa, tak jest ten. A mój dziadek myślał, że jest krzywa patelnia, dlatego spływa i ciejczyżyną w nią bił młotkiem, żeby ją wyprostować, żeby... <laughs> No to jakby to jest... Mega, pozdrawiam cię dziadek Waldek jakby, ale to jest mocne. No jakże to właśnie, dlatego używajcie spraya, żeby nie bić młotkiem w patelni. A słuchajcie, Marta nie patrzy, tam jest za plecami, dodaję 2 łyżeczki cukru. A, jedna starczy jednak. Ale wiecie, no możecie słodzić i tak dalej, jedna łyżeczka cukru ma 20 kalorii, też nie panikujmy. A cukier fajnie może to skarmelizować i będzie lepszy niż ze słodzikiem akurat tutaj, bo to podgotowujemy. Więc nie bójcie się też cukru w każdym możliwym przepisie. Jak dacie jedną łyżeczkę, nic się nie stanie.
Najważniejsza zasada, żeby na bieżąco sprzątać, bo później już no nie da rady, jest taki syf, że masakra.
No i czekamy teraz.
Mój popisowy numer. <laughs> Nie wyszło!
Nie, nie wierzę w to, nie wierzę. Nie wierzę w to. Zawsze jej wychodzi.
Czekajcie. O. <laughs> Ale zobaczcie, jaki ładny kolor. Myślę, że jabłka tak 5 minut wystarczająco. 5-10. Szymona zadaniem było jedno. Pokroić jabłka, dodać cynamon. Oczywiście zapomniał dodać cynamonu.
No nie.
Ile? <laughs> Teraz na górę dajemy skyra i można dać połowę skyra do ciasta, a można dać całego skyra na górę. Ja daję akurat całego. Można dać też połowę do ciasta. <laughs> No i do jabłek pasuje jeszcze masło orzechowe. My dajemy z nerkowców. Masło orzechowe z firmy GymBeam.
Okej, czas się przekonać, jak to smakuje.
That's it, that's it.
Dobra robota. <laughs> Dobrze to jabłko pokroiłaś.
Okay.
<laughs> Ostatni przepis i robi się go naprawdę chyba w 2 minuty. Potrzebujemy odżywki białkowej, najlepiej słony karmel i najlepiej ta z enzymami. Jeżeli macie jakieś wzdęcia, odbija Wam się, to po tej obiecuję, że będziecie czuć się super. Do tego nasiona chia, również z firmy GymBeam. Do tego napój owsiany albo tak naprawdę zwykłe mleko też super się sprawdzi.
Będzie przepyszne, wyjdzie.
I do tego mrożone maliny. Koniecznie mrożone, bo będziemy robić z nich taki mus.
Ale zamiast malin chyba też mogą być inne owoce, nie?
Tak, najlepiej jakieś takie owoce leśne, maliny, truskawki.
Ale maliny leśne, takie coś kwaskowatego, żeby za słodkie nie było to wszystko. To co, działamy. Dobra, to dajecie do tego miareczkę białka. Też te białko jest mega fajne, to z mojej perspektywy takiego, wiecie, faceta, się mega dobrze rozpuszcza. Często miałem z białkami taki problem, że dodawałem do owsianek albo właśnie do takich deserów i takie potem, wiecie, grudy takiego białka powstają. A tutaj jest tak, że wszystko się pięknie wymiesza. Ten proszek po prostu ma tak fajną konsystencję, no że no, po prostu jest dobry i <laughs> no.
I póki co to jest takie rzadkie. I żeby to zgęstniało, to wsadzamy to do lodówki na kilka godzin i powstanie z tego taki kleik, taki, nie wiem, budyń.
A nawet wam pokażemy, co powstanie, bo tak się składa.
Tak, bo jesteśmy cwani i zrobiliśmy już wczoraj coś takiego.
No.
Jesteśmy przygotowani.
Tak to wygląda, jest takie mega galaretowate, fajna konsystencja, jak jakaś, no jak galaretka. No i te nasiona chia to dlatego tak powstaje, jakby ktoś nie wiedział. Nasiona chia wsiąkają tą ciecz i tworzy, no pęcznieją i tworzy się właśnie taka galaretka.
Teraz maliny dajemy do mikrofali na minutę, coś takiego.
W międzyczasie jak nam się robi to w mikrofali, rozmraża, to mówimy ciekawostkę o nasionach chia. Warto, żebyście wprowadzali takie produkty jak nasiona chia, jakieś orzechy, pestki ogólnie, no i takie roślinne, fajne rzeczy. Po to, bo one mają kwasy nienasycone, czyli omega-3.
Kwasy tłuszczowe, nienasycone, które trzeba dostarczać z pokarmem, których organizm sam nie wytwarza, także jedzmy nasiona chia.
No. To jest.
Zobaczcie, powstał taki mus. Można osłodzić, można nie. No i mamy zrobiony posiłek.
I nie wiem jak wy, ale ja to widzę jako idealne śniadanie dla osób, które nie mają czasu jeść śniadania. Robicie sobie to w minutę wieczorem, rano wstajecie. Nawet nie tyle śniadanie, co możecie to zrobić jako drugie śniadanie, wziąć ze sobą to do pracy, do szkoły. Nic nie musicie z tym robić, więc no fajne to jest dla takich osób, które w biegu rano nie mają czasu na jeść zdrowo, wiecie o co chodzi. Ale sztos. Ej, serio, to smakuje jak taki... No, ostatnio takie coś dobre jadłem. W restauracjach sobie wziąłem deser, no.
O!
Taki mega zbalansowane, że to jest takie kwaśne i słodkie.
Tak, no.
Sztos, nie?
Te maliny idealnie tutaj pasują, chyba żaden inny owoc tu nie będzie tak dobrze siedzieć jak te maliny jednak.
No i tak oto tym sposobem zrobiliśmy 3 pyszne posiłki, 3 słodkie.
I co ciekawe, te wszystkie trzy posiłki zrobiliśmy, ja tutaj patrzyłem, niecałe 20 minut. A to naprawdę można by było szybciej, bo my przecież nagrywamy film, musimy tu sprzątać na bieżąco wszystko, więc jakby czemu macie wymówkę, że nie macie czasu jeść zdrowo, jak to nie wymaga tyle czasu, jakby my jesteśmy tego dowodem.
Myślę, że tak, udowodniliśmy Wam, że można jeść zdrowo i naprawdę szybko. Koniecznie zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie ten kanał.
Zasubskrybujcie nasze kanały, wbijajcie na nasze kanały. Dziękujemy Wam za oglądanie, smacznego, testujcie.
Pa!
Siema.